W tym materiale, Szanowni Państwo, wyjaśnię, na czym polega brak przeciwwtórności. O przeciwwtórności wielokrotnie Wam mówiłem, głównie o przeciwwtórności liniowej, tak zwana P W L K, czy to w zadaniach, czy to w praktyce pokazywałem Wam, jak działa blokada liniowa typu C i tam właśnie po wyświetleniu sygnału zezwalającego na semaforze wyjazdowym wyświetlała się również P W L K, czyli przeciwwtórność liniowa. Ale uwaga, tu tego nie ma z tego względu, że P W L-ki nie znajdziecie, kiedy nie będzie blokady liniowej. Tam pokazywałem Wam w, na mojej stacji, gdzie blokada liniowa jest, a jak blokada liniowa jest, to musi być P W L K, aby uniemożliwić wielokrotnie wyświetlenie sygnału zezwalającego na semaforze wyjazdowym. A w tym materiale pokażę Wam, jak działa zasada braku P W L-ki, czyli braku przeciwwtórności liniowej.
Dobrze, Szanowni Państwo, zanim przejdę do praktyki, troszeczkę sobie poprzypominamy teorii. Teorii oczywiście nigdy dość, z tego względu, że często właśnie na egzaminach tutaj dla, na dyżurnych ruchu, na nastawniczych, często właśnie pytają, co to jest ta przeciwwtórność liniowa, kiedy wyświetla się ta P W L K oraz kiedy wygaśnie, w zależności od różnego typu urządzeń blokady liniowej. Oczywiście ja o P W L C wielokrotnie wspominałem, czy to w zadaniach, czy to jak omawiałem w praktyce blokadę liniową. Nawet pokazywałem Wam, jak działa blokada liniowa typu C na wyjazd, z tego względu, że przeciwwtórność liniowa ma związek z semaforami wyjazdowymi i właśnie taka jest definicja przeciwwtórności liniowej, czyli pewne zabezpieczenie mające na celu uniemożliwić wielokrotne wyświetlenie sygnału zezwalającego na semaforze, ale wyjazdowym. Z tego względu, że wyjazd, pamiętajcie, robimy na szlak. Szlak jest naszą częścią wspólną, zarówno moją, jak i kolegi z sąsiedniej stacji lub sąsiedniego posterunku zapowiadawczego. Ponieważ wjazd, pamiętajcie, jest zawsze przeważnie na stację. A stacja jest to tylko moja część. Stacja jest tylko moja, nie dotyczy to kolegi z sąsiedniej stacji czy z sąsiedniego posterunku zapowiadawczego, z tego względu, że granicą między stacją a szlakiem jest przeważnie ten semafor wjazdowy. Oczywiście ktoś mi może powiedzieć, że na stacji jeszcze mamy innych kilka nastawni, na przykład nastawnia wykonawcza, gdzie współpraca pomiędzy nastawnią wykonawczą a nastawnią dysponującą będzie realizowana właśnie na podstawie ale blokady stacyjnej. W blokadzie stacyjnej mamy tak zwaną przeciwwtórność stacyjną.
Oczywiście o tym opowiem, gdy będę mówił o blokadzie stacyjnej, a na razie skupiamy się na blokadzie liniowej. Także w tej sytuacji pamiętajcie, tylko na wyjazd mamy tak zwaną przeciwwtórność liniową, czyli tam, gdzie jest blokada liniowa, czyli pewne urządzenie mające na celu regulację ruchu pod względem technicznym, ale na szlaku. Ja zawsze powtarzam, że blokada liniowa ma na celu uniemożliwić mi wyświetlenie sygnału, wyprawienie ogólnie pociągu na szlak, gdy jest on zajęty. Taka jest zasada, pamiętajcie, jeden pociąg na jeden odstęp lub szlak. Oczywiście w warunkach normalnych, z tego względu, że znacie tak zwaną jazdę na widoczność, głównie tam, gdzie jest S B L K, czyli samoczynna blokada liniowa. Ok, kiedy wyświetla się przeciwwtórność liniowa? Ona wyświetla się, kiedy wyświetlimy sygnał zezwalający na semaforze wyjazdowym. I tu też należy pamiętać, że w przypadku wyświetlenia sygnału zezwalającego, oprócz tego sygnału pokaże się również P W L K i nawet jeśli dojdzie do zaniku napięcia, pociąg nie wyjedzie, nastawimy sygnał stój na semaforze. Nie wiem, ręcznie rozwiążemy drogę przebiegu, to, to nie jest tak, że jak sygnał zezwalający wyświetlimy, to P W L K się wyświetli, owszem, ale jak nastawimy sygnał stój na semaforze, to P W L K wygaśnie. Nie, tak nie jest, P W L K cały czas pozostanie. A żeby Wam to udowodnić, za chwilę Wam właśnie pokażę w filmiku, jak wyświetlę sygnał zezwalający, co się wydarzy. Ok, pociąg wyjechał, nastawił sygnał stój na semaforze. Pociąg również minął sygnałowe miejsce końca pociągu. Możemy oznajmić odjazd sąsiedniemu posterunkowi zapowiadawczemu, że pociąg od nas odjechał. I oprócz oczywiście ustnej informacji należy obsłużyć blokadę liniową. I teraz uwaga, pytanie właśnie, kiedy wygaśnie przeciwwtórność liniowa, a to zależy oczywiście od typu urządzeń blokady półsamoczynnej, ponieważ w blokadzie typu C, co za chwileczkę zobaczycie, P W L K zgaśnie, kiedy zablokujemy blok początkowy. To za chwileczkę Wam w praktyce pokażę. A w przypadku blokady typu E A P, po przejściu blokady w stan neutralny. Pamiętajcie, że w przypadku blokady typu E A P, ja troszeczkę mało o niej opowiadałem, aczkolwiek mój błąd z tego względu, że no, częściej teraz stosuje się blokadę typu E A P niż blokadę typu C. Powiem lepiej, blokada typu E A P jest może prostsza w obsłudze, to jest raz i przede wszystkim z tego, co słyszałem od automatyków, jest mniej awaryjna. A wiadomo, im mniej awaryjna, tym oczywiście lepiej. Tam nic nie blokujemy, tam po prostu tylko włączamy blokadę z tego względu, że blokada w stanie zasadniczym jest wygaszona. Ale obiecuję, yy, będę niedługo nagrywał materiał właśnie, jak działa blokada liniowa typu E A P, zarówno od strony wjazdu, jak i od strony wyjazdu. Także zobaczycie w praktyce, jak to wygląda. No i tam P W L K, pomimo że pociąg wyjedzie, cały czas ona będzie potocznie mówiąc wisiała, a dopiero ona wygaśnie, jak sąsiedni posterunek zablokuje blok tutaj końcowy i nasza blokada przejdzie w stan zasadniczy, czyli będzie wygaszona. Ok, za chwileczkę filmik. I uwaga, i po filmiku pokażę Wam właśnie na podstawie pewnej stacji, gdzie uwaga, nie ma przeciwwtórności liniowej, a skoro nie ma przeciwwtórności liniowej, to ja sygnał zezwalający na semaforze wyjazdowym zawsze będę mógł podać, nawet wielokrotnie. I za chwilę e, pokażę Wam właśnie, najpierw będzie filmik właśnie o wygaśnięciu przeciwwtórności liniowej, zobaczycie, jak tam ładnie przetwornica pracuje, a następnie z trzy razy sobie machnę dźwignią sygnałową i Wam pokażę tutaj, że no jest możliwość wyświetlenia sygnału zezwalającego wielokrotnego oczywiście, no ale oczywiście tam, gdzie nie ma blokady liniowej. Także dwa krótkie teraz filmiki i co? I my się żegnamy w takim razie do usłyszenia, do kolejnych materiałów. A co będzie dalej? To troszeczkę nowość taka dla nastawniczych, zwrotniczych i dróżników przejazdowych. Także oglądajcie, a my się już